SZapalenie błony śluzowej żołądka i dwunastnicy. Dosyć często słyszana diagnoza w naszej polskiej populacji. Pytanie, jakie kroki uczynić, jeżeli chodzi o styl życia, czy też ewentualną suplementację diety po usłyszeniu takiej diagnozy. Jeżeli interesują Państwa te zagadnienia, to serdecznie zapraszam do pozostania dzisiaj ze mną. SZapalenie błony śluzowej żołądka i dwunastnicy najczęściej jest spowodowane przez taką niechcianą bakterię, która nazywa się Helicobacter pylori. Jest to uznany czynnik, który powoduje uszkodzenie śluzówki przewodu pokarmowego, następczo też może powodować zarówno chorobę wrzodową żołądka i dwunastnicy i też w niektórych przypadkach prowadzić nawet do rozwoju raka żołądka i dwunastnicy. Tak więc uznany czynnik. Dosyć niechciana bakteria, ale też dosyć powszechna w naszej polskiej populacji. Inne czynniki uszkadzające błonę śluzową żołądka to na przykład długoterminowe przyjmowanie niesteroidowych leków przeciwzapalnych, które faktycznie uszkadzają śluzówkę przewodu pokarmowego i tym samym osłabiają całą barierę śluzówkową. I naturalnie też warto wspomnieć o innych czynnikach toksycznych, które uszkadzają błonę śluzową przewodu pokarmowego. Mam na myśli oczywiście różnego rodzaju zatrucia, zakażenia, które często przebiegają ostro, ale też jednocześnie chciałabym jednoznacznie wskazać na czynnik uszkadzający, jakim jest alkohol. Naturalnie w pierwszej kolejności należy przede wszystkim znaleźć przyczynę stanu zapalnego, ponieważ taka etiologia jest bardzo ważna w kontekście usunięcia czynników, które powodują cały patomechanizm. Czyli przykładowo, jeżeli mówimy o zakażeniu spowodowanym Helicobacter pylori, to oczywiście wdrożenie odpowiedniego leczenia farmakologicznego, które niejako usunie tą bakterię, czyli tak zwana terapia eradykacyjna. A jeżeli przykładowo zapalenie spowodowane jest działaniem czynników toksycznych, jak na przykład przyjmowanie alkoholu, no to prosta zasada jest zaprzestanie ekspozycji na ten czynnik uszkadzający. Ale chciałabym zwrócić dzisiaj uwagę na styl życia i sposób żywienia, bo jak się okazuje, to co na co dzień spożywamy, ma też znaczący wpływ na to, jak bardzo obciążona jest nasza błona śluzowa przewodu pokarmowego, jak szybko dochodzi do regeneracji, a nawet wyzdrowienia w kontekście właśnie zapaleń błony śluzowej żołądka i dwunastnicy. Pierwszym czynnikiem, o którym chciałabym powiedzieć, niezależnie od tego, czy był to czynnik sprawczy powodujący zapalenie błony śluzowej żołądka, czy też niekoniecznie, jest po prostu ograniczenie, nawet wykluczenie spożycia alkoholu, w szczególności w ostrej fazie choroby. I mam na myśli tutaj głównie alkohole musujące, podawane o obniżonej temperaturze i w szczególności w dużych ilościach, takie alkohole jak na przykład szampan, prosecco, czy też inne tak zwane wina musujące. Uważałabym też na takie ludowe przesłanki, przykładowo boli Cię żołądek, masz owrzodzenia, stany zapalne w błony śluzowej przewodu pokarmowego, no to idealnie wypij kieliszek czystej wódki, orzechówki lub na przykład nawet czystego spirytusu. Można spotkać się z takimi zaleceniami, ale czy faktycznie jest to dobre postępowanie?
Mianowicie może być to trochę wprowadzające w błąd, ponieważ początkowo możemy mieć lekkie złagodzenie dolegliwości, ale pamiętajcie Państwo, że w dłuższej perspektywie taka ekspozycja na taki istotny czynnik, wysokoprocentowy alkohol, powoduje do bardziej rozległych zmian w kontekście właśnie śluzówki przewodu pokarmowego, czyli ta chwilowa ulga nie jest takim usprawiedliwieniem do takich działań. I też często jak rozmawiam na co dzień z pacjentami, którzy właśnie czasami dają się złapać w takie pułapki, no to mówią, że to idealnie pomaga. A ja też wtedy się pytam, czy udało się panu, pani dzięki takiej strategii wyleczyć swój stan zapalny błony śluzowej żołądka i tutaj często pada zapytanie, no niestety nie. Tak więc bardzo jest to istotne, żeby być świadomym pewnych następstw i uważać na takie szybkie porady, szybkie strategie, które niekoniecznie w dłuższej perspektywie będą dla nas pomocne. To samo zalecenie dotyczy też innych napojów alkoholowych, jak na przykład wino białe czy czerwone. I tutaj zwróciłabym uwagę, że nawet wino czerwone może być bardziej obciążające dla przewodu pokarmowego, ale też to zalecenie dotyczy spożycia piwa i też tak zwanych drinków, czyli połączenia mocnych alkoholi, na przykład z sokiem pomarańczowym, czy też tak zwana krwawa Mary, czyli połączenie wódki z sokiem pomidorowym. A dlaczego jest to takie niekorzystne? Mianowicie soki cytrusowe i też na przykład sok pomidorowy, takie stężone roztwory, powodują chemiczne drażnienie receptorów nerwów czuciowych przełyku, wzmagając wydzielanie soku żołądkowego i dodatkowo intensyfikując odczuwane objawy, takie jak na przykład ból w jamie brzusznej, uczucie pieczenia, a też nawet wzmaganie refluksu żołądkowo-przełykowego. Kolejny czynnik, o którym chciałabym teraz powiedzieć, jest dosyć oczywisty, ale myślę, że postawienie diagnozy zapalenia błony śluzowej żołądka czy dwunastnicy to dobry moment na to, żeby podjąć decyzję o zaprzestaniu palenia tytoniu. A dlaczego? Ponieważ palenie tytoniu po prostu uszkadza, zaburza pracę przewodu pokarmowego, zmniejsza na przykład produkcję śliny i też prowadzi do zmniejszonego ciśnienia w takim ważnym mięśniu, który nazywa się dolny zwieracz przełyku, co zwiększa wydzielanie soku żołądkowego, zwiększa cofanie się soku też żołądkowego do proksymalnych odcinków przewodu pokarmowego, nasilając na przykład objawy takie jak refluks żołądkowo-przełykowy, ale też inne nieprzyjemne dolegliwości, ból brzucha, pieczenie. I też tutaj zwróciłabym uwagę na taką zależność jak czas palenia tytoniu, a nasilenie objawów. Mianowicie im dłużej palimy tytoń, im więcej palimy tego tytoniu, tym nasilenie odczuwanych symptomów niestety będzie większe. Pytanie, jak powinien wyglądać nasz talerz po postawieniu takiej diagnozy jak zapalenie błony śluzowej żołądka i dwunastnicy.
I w pierwszej kolejności zwróciłabym uwagę na pewno na ograniczenie, a nawet wykluczenie, tym bardziej w ostrej fazie zachorowania, produktów, które po prostu są ciężkostrawne. Produkty i potrawy. Jakie to będą produkty i potrawy? Mianowicie wszystkie te potrawy, które są smażone w tradycyjny sposób, w głębokim tłuszczu, przesiąknięte tym tłuszczem. Takie potrawy jak na przykład krokiety, kotlety, wszelkiego rodzaju klopsy, na przykład smażone w głębokim tłuszczu, ale również placki ziemniaczane, również ziemniaki smażone w głębokim tłuszczu a la frytki i wszystkie inne panierowane produkty. Zwróciłabym uwagę też na tłuste kiełbasy i różnego rodzaju przetwory a la metka pasztetowa, również potrawy marynowane, mocno solone, ale także na przykład sery podpuszczkowe, tłuste sery podpuszczkowe, sery topione, czy też kwaśna śmietana. Wszystkie wymienione produkty są produktami ciężkostrawnymi, które dodatkowo mogą obciążyć objęty stanem zapalnym przewód pokarmowy. Ale też zwróciłabym uwagę na taki jeden aspekt, mianowicie może zdarzyć się tak, że na przykład kilka z tych produktów Państwo dobrze tolerują. I też większe prawdopodobieństwo, że taki produkt potencjalnie obciążający będzie łatwiej tolerowany, jeżeli będzie podawany w pojedynkę. Mianowicie najgorsze <laughs> połączenie to połączenie różnych ciężkostrawnych produktów w jednym daniu, jak ma to na przykład miejsce w przypadku fasolki po bretońsku. Bo zwróćmy uwagę, że taka kompozycja może być wręcz zabójcza dla naszego przewodu pokarmowego. Ale właśnie chodzi o połączenie na przykład ciężkostrawnej fasoli, cebuli, czosnku, tłustej kiełbasy, a jeszcze dodatkowo zaciągnięcie takiej fasolki po bretońsku na przykład tłustą śmietaną. No, takie danie może być naprawdę problematyczne, może zakończyć się bardzo dotkliwymi objawami. W ostrej fazie choroby i przy nasileniu symptomów problematyczne mogą być również słodycze, w szczególności te z dużą ilością cukru i tłuszczu, jak na przykład typowe ciasto francuskie, ciasto półkruche, kruche, ale też duże ilości czekolady i na przykład takie produkty jak chałwa, batony, również orzechy jedzone w całości są produktem ciężkostrawnym, a w szczególności zwróciłabym uwagę na orzechy solone, orzechy z różnego rodzaju posypkami, otoczkami chrupiącymi, bo to dodatkowo będzie jeszcze obciążać przewód pokarmowy. Wśród napojów, które mogą obciążać błonę śluzową przewodu pokarmowego, warto wymienić kawę, w szczególności podawaną w sposób taki tradycyjny, czarna kawa, również mocna herbata, ale również napoje gazowane, napoje mocno słodzone i również płynna czekolada.
Z przypraw i dodatków do dań obciążające dla przewodu pokarmowego mogą być duże ilości majonezu, musztardy, ale również tłuste, gotowe, przetworzone sosy i nawet też domowe sosy, ale takie sosy, które są esencjonalne, zawiesiste, na wywarach mięsnych, kostnych czy grzybowych, dodatkowo na przykład zaprawiane śmietaną oraz także pikantne, tam gdzie dodajemy na przykład pieprz czarny, chili czy też curry. Dlaczego to jest takie problematyczne? Bo mogą Państwo powiedzieć, że przecież kapsaicyna występująca w chili ma właściwości lecznicze, jeżeli chodzi o uszkodzoną śluzówkę przewodu pokarmowego i w gruncie rzeczy jest to prawda, ale zwróćmy uwagę, że w naszej polskiej populacji my nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiej dużej ilości ostrych przypraw i po prostu dla polskiego pacjenta takie przyprawy mogą podrażniać śluzówkę przewodu pokarmowego. Sytuacja wygląda nieco inaczej u mieszkańców na przykład krajów azjatyckich, mam na myśli Indie, gdzie te osoby na co dzień spożywają spore ilości chili i ich przewód pokarmowy, można powiedzieć, jest zdesensytyzowany, odwrażliwiony niejako, a oni nie odczuwają tego jako coś bardzo ostrego i w takiej sytuacji ta kapsaicyna, która występuje na przykład w chili, może faktycznie działać leczniczo. Warto też zwrócić uwagę na to, że w początkowej fazie zapalenia błony śluzowej żołądka i dwunastnicy albo w fazie zaostrzenia obciążające dla śluzówki przewodu pokarmowego mogą być też potrawy, produkty, które są uznawane jako bardzo zdrowe, ponieważ faktycznie mają sporo istotnych leczniczych składników, na przykład antyoksydantów, ale z drugiej strony dosyć obciążają przewód pokarmowy i tutaj wymieniłabym na pewno cebulę, czosnek i por, w szczególności nieprzetworzone w sensie podane w postaci surowej. Również surowa kapusta, a nawet też kiszona kapusta, która często jest uznawana jako bardzo zdrowy produkt, superfood. Ale tutaj niestety w ostrym nasileniu zapalenia śluzówki przewodu pokarmowego może dodatkowo intensyfikować odczuwane objawy. Oprócz takiej surowej czy też kiszonej kapusty problematyczny może być również kalafior, zielone ogórki, ale również strączki czy grzyby. I też obciążające mogą być surowe owoce, takie jak na przykład gruszki, surowe jabłka, również śliwki, czereśnie, wiśnie, ale również owoce marynowane i suszone. Taka sama sytuacja będzie dotyczyła produktów wysokobłonnikowych i w szczególności tych z wysoką zawartością tak zwanego włókna nierozpuszczalnego, które bardziej obciąża przewód pokarmowy i przykładowo taki bardzo polecany chleb żytni razowy dla osób ze zdrowym przewodem pokarmowym jest to idealny wybór. Ale już dla osób, które cierpią na zapalenie błony śluzowej żołądka, może skończyć się to fatalnie, odczuwane często jak taki kamień na żołądku i jak najbardziej jest to uzasadnione właśnie z uwagi na dużą ilość błonnika nierozpuszczalnego. W takiej sytuacji warto zamienić ten chleb żytni razowy bardziej na chleb pszenny wysokiej jakości albo przykładowo pieczywo jasne, orkiszowe. W niektórych przypadkach rozwiązaniem może być również pieczywo typu Graham.
Ta sama zasada będzie tyczyła się innych przetworów zbożowych, jak na przykład grube kasze, które w okresie właśnie zaostrzenia czy też wystąpienia zapalenia śluzówki przewodu pokarmowego mogą być zbyt obciążające, czyli na przykład kasza gryczana, tym bardziej prażona, kasza jaglana podawana w całości, czy też pęczak, czyli całe ziarno kaszy jęczmiennej. Taka sytuacja również będzie tyczyła się tak zwanych grubych makaronów, czyli na przykład makaron razowy, który dla osoby, która ma zapalenie błony śluzowej żołądka i dwunastnicy, niekoniecznie jest najlepszą opcją. Ważna jest też sama temperatura podawanych dań. Należy unikać zarówno zbyt zimnych, jak i zbyt gorących dań. Dlaczego? Ponieważ umiarkowana temperatura jest tutaj najlepsza, będzie ochraniała przed nadmiernym przekrwieniem błony śluzowej przewodu pokarmowego. Podsumowując kwestie związane z doborem produktów spożywczych, to co powiedziałam wcześniej o tych wszystkich eliminacjach, oczywiście to jest zarezerwowane na tak zwany ostry czas choroby, początkową fazę, rozpoznanie i też później zaostrzenie symptomów, zaostrzenie zmian patologicznych w obrębie śluzówki przewodu pokarmowego. Mianowicie w miarę poprawy stanu pacjenta dietę taką na pewno należy rozszerzać, ponieważ długoterminowe stosowanie bardzo restrykcyjnej diety lekkostrawnej jest niekorzystne dla mikrobioty, jest niekorzystne dla organizmu, ponieważ sprzyja niedoborom pokarmowym, niedoborom witamin, składników mineralnych. Tak więc w miarę poprawy klinicznego stanu naszego zdrowia należy tą dietę rozszerzać, ale wprowadzając głównie produkty, które charakteryzują się wysoką wartością odżywczą. Czyli na przykład małe ilości sparzonej czerwonej cebuli, czy też szalotki, czy też małe ilości czosnku, który jest gotowany na przykład w zupie lub też duszony, ponieważ finalnie te produkty w sumie działają ochronnie na śluzówkę przewodu pokarmowego. Też warto pomyśleć o rozszerzaniu diety na przykład o orzechy, nasiona, pestki, orzechy włoskie, migdały, orzechy laskowe, pestki dyni, nasiona słonecznika. I w gruncie rzeczy są to produkty dosyć ciężkostrawne, <clears throat> ale jak później w trakcie rozszerzania naszego żywienia podamy je w formie zmielonej, zmiksowanej, to zdecydowanie zmniejszy to stopień ich obciążającego działania, a dzięki temu będziemy mogli uwzględnić w jadłospisie cenne składniki odżywcze i składniki bioaktywne. Też warto rozszerzać dietę w kontekście wcześniej eliminowanych surowych warzyw, na przykład zaczynając od gotowanych różyczek brokułu, czy też pomidor sparzony, obrany ze skóry. No i tutaj muszę powiedzieć, że bardzo istotna jest obserwacja reakcji własnego organizmu, ponieważ reakcje na poszczególne produkty mogą się różnić i są wysoce zindywidualizowane. I tak na przykład jak jedna osoba może źle tolerować różyczki brokułu, u innej osoby mogą być one bardzo dobrze akceptowane.
Cierpiąc na zapalenie błony śluzowej żołądka i dwunastnicy, możemy w swój jadłospis wzbogacić o naturalne surowce fitoterapeutyczne, które wpłyną korzystnie na łagodzenie zmian zapalnych. Mianowicie bardzo drogocenny jest tutaj już często omawiany len. Mianowicie napary z lnu znajdują zastosowanie zarówno w gastritis, enteritis, chorobie wrzodowej czy nadkwaśności i w tym celu warto przygotować taki napar z siemienia lnianego. Mianowicie łyżeczkę zmielonego siemienia lnianego zalać co najmniej połową szklanki gorącej wody. W tym celu zamiast zwyczajnej wody możemy też użyć napar z kwiatów rumianku czy też z ziela krwawnika. Następnie taki napar pozostawić na pewien czas w temperaturze pokojowej, dokładnie mieszając tak, żeby uzyskać taką śluzowatą papkę. I taki roztwór należy przyjmować 2-3 razy dziennie w podzielonych porcjach. Można też rozcieńczyć dodatkowo naparem z rumianku. Mówiąc o przyjmowaniu siemienia lnianego, w sumie w jakiejkolwiek postaci, to musimy być też tego świadomi, że na nasionach lnu potrafią adsorbować się leki. Tak więc jeżeli Państwo biorą leki przewlekle, to pamiętajcie Państwo o tym, żeby zachować co najmniej 1 do 2 godzin przerwy pomiędzy spożyciem siemienia lnianego, a właśnie przyjmowaniem leków. I też druga istotna kwestia, jeżeli długoterminowo przyjmujemy takie surowce śluzowate, jak na przykład len, to pamiętajmy o tym, że właśnie surowce śluzowate, w tym też śluz lniany, potrafi zmniejszyć wchłanianie witamin rozpuszczalnych w wodzie. Tak więc na okres takiej terapii należy w szczególności zadbać o prawidłową podaż wraz z dietą zarówno witaminy C, jak i witamin z grupy B. Inne korzystne surowce fitoterapeutyczne w przebiegu zapalenia błony śluzowej przewodu pokarmowego to już wcześniej wspomniany napar z rumianku. A dlaczego? Ponieważ napar z rumianku zawiera bardzo korzystną substancję, taką jak alfa-bisabolol, który ma działanie przeciwwrzodowe. Osoby z zapaleniem błony śluzowej żołądka i dwunastnicy z powodzeniem mogą też sięgnąć po napary z melisy, która dodatkowo ma działanie uspokajające, tak bardzo istotne w sumie w jakichkolwiek chorobach przewodu pokarmowego, ponieważ nadmierna ekspozycja na stres, nadmierne odczuwanie sytuacji stresogennych może pogłębić odczuwane dolegliwości i dlatego taki napar z melisy może działać lekko uspokajająco, a tym samym pomocniczo. Pomocny może być też napar z szałwi. Jak się okazuje, napary z szałwi również ochraniają błonę śluzową przewodu pokarmowego. I jeszcze inny napar, który na pewno chciałabym tutaj wymienić, to napar z mięty pieprzowej. Ale stosując napary z mięty pieprzowej trzeba być dosyć ostrożnym. Dlaczego? Bo o ile jest ona zalecana w zapaleniach śluzówki przewodu pokarmowego, o tyle jeżeli jednocześnie towarzyszą nam takie objawy jak nudności, wymioty i refluks, to nie jest to dobre rozwiązanie, ponieważ napary z mięty pieprzowej mogą wzmagać takie odczucia.
Mówiąc o innych surowcach fitoterapeutycznych przydatnych w zapaleniu śluzówki przewodu pokarmowego, warto wymienić nasiona babki jajowatej oraz otręby z nasion babki jajowatej, a także inne surowce śluzowate, takie jak na przykład porost islandzki. I pamiętajmy również o takim bardzo ciekawym surowcu, jakim jest aloes. Znane połączenie fitoterapeutyczne jak wyciąg z aloesu połączony z witaminą C oraz z wyciągiem z rdestu ostrokończystego. Ten ostatni surowiec dodatkowo zawiera silny antyoksydant, jakim jest resweratrol. <clears throat> Mianowicie takie połączenie, czyli wyciąg z aloesu, rdestu ostrokończystego i witamina C, to bardzo dobry pomysł, żeby działać przeciwbakteryjnie, immunostymulująco, a dodatkowo właśnie ta mieszanina ochrania błonę śluzową przewodu pokarmowego. I ostatnie, ale nie mniej istotne, to właśnie ten szeroko pojęty stres, bo jak wiemy, ekspozycja na czynniki stresogenne będzie miała wpływ często na odczuwane objawy w zakresie przewodu pokarmowego i też na te objawy, które typowo wynikają z chorób organicznych, czyli takich, które mają jawne symptomy, jak ma to miejsce w przypadku zapalenia błony śluzowej żołądka czy dwunastnicy. Oczywiście nie wyeliminujemy sytuacji stresogennych z naszego życia, bo to integralna część naszego codziennego funkcjonowania, ale możemy dużo zrobić w kontekście percepcji sytuacji stresogennych, jak do nich podchodzimy, jak sobie z nimi radzimy, jakie techniki stosujemy, żeby się relaksować i też po prostu odciąć się niejako od tych negatywnych symptomów, które ze stresem są związane. Podsumowując, w ostrej fazie zapalenia błony śluzowej żołądka i dwunastnicy, w zaostrzeniach, oprócz oczywiście wyeliminowania przyczyny tego stanu, wyeliminowania czynników, które nasilają uszkodzenie śluzówki, może mieć zastosowanie i powinna być zastosowana dieta oszczędzająca, która dzisiaj poniekąd została wymieniona głównie w kontekście składników czy produktów, które mogą obciążać dodatkowo przewód pokarmowy. Jeżeli będą Państwo zainteresowani tym zagadnieniem, to postaram się w kolejnych odcinkach również powiedzieć o produktach zalecanych, czyli bardziej skupić się na tym, co jeść, jeżeli mamy ostry stan związany z zapaleniem błony śluzowej żołądka i dwunastnicy albo borykamy się z zaostrzeniem. Jeżeli podobał się Państwu dzisiejszy odcinek, serdecznie zapraszam do pozostawienia kciuka w górę oraz również do towarzyszenia mi w kolejnych odcinkach.